Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Tak jak w tytule, prawdopodobnie ostatni odcinek z BMW. Pokrótce widzieliście już dwa odcinki, jak tutaj właściciel kupił wymarzony samochód, po czym po tygodniu czy po 2 tygodniach okazało się, że w samochodzie było dużo rzeczy prawdopodobnie podrabianych, znaczy podrabianych w tym słowa znaczeniu, że nie była naprawa przeprowadzana dobrze, tylko pod tak zwaną sprzedaż. I tutaj tak, auto u nas stało prawie 2 lata od pierwszego przyjazdu. Auto trafiło, zauważyliśmy, że coś było kombinowane i przy misce, i przy kilku innych rzeczach, że błędy się pojawiały. Po czym po tygodniu właścicielowi zaczęła prawdopodobnie stukać panewka. Wezwał rzeczoznawcę, bo tutaj właściciel nie chciał zwrotu samochodu. Były właściciel, czyli ten poprzedni, od którego kupił. Przyjechał rzeczoznawca tutaj kamerą inspekcyjną na podnośniku, potem od góry tam co kazał rozbieraliśmy i prawdopodobnie wyszło to, że silnik już był wymieniany. Nie jest to silnik, który był fabrycznie z tego samochodu. Chodzi o fabrycznie, że po winie ten silnik, bo to jest 3 litry benzyna, i był, natomiast ktoś już go wymienił na używany. I tutaj po ekspertyzie rzeczoznawcy wyszło, że cylindry są w katastroficznym stanie, że do tego panewka stuka i wiele, wiele innych. I sprawa się do dzisiaj toczy i jeszcze nie została, że tak powiem, sfinalizowana, dalej jest w trakcie. Czyli auto prawie 2 lata już stoi, za auto trzeba płacić, przez to, że stoi auto, auto niszczało, widzieliście, jak wrastało w ziemię. I właściciel, ja też dzwoniłem do właściciela, no bo też tutaj samochód jak stoi na placu, też zajmuje raz plac, dwa, że koło warsztatu kiepsko to wygląda, jak taki samochód stoi opuszczony, zakurzony, brudny. Tutaj też widać było, że jakaś zwierzyna pod maską chodziła, czy jakieś inne zwierzaki tutaj pod spodem sobie się zagnieździły, no bo BMK obrosła już trawą naokoło, a też nie da się wykosić tej trawy tak, żeby nie pouszkadzać jej, więc tutaj nie było nic ruszane. Hamulce, jak widzieliście w którymś filmie, wszystko korodowało. I co? Wepchaliśmy samochód. Właściciel zdecydował się na odbiór auta i poprosił, żebyśmy poskładali to, co było rozbierane do sprawdzenia przez rzeczoznawcę.
Co dodatkowo zrobiliśmy? Dodatkowo przed oddaniem tego samochodu został z zewnątrz wymyty, czyli lakier wymyliśmy, felgi wyczyściliśmy, powietrze zostało dopompowane, no i tu ta komora silnika też została dokładnie wyczyszczona. Auto pójdzie teraz do właściciela, do garażu i będzie czekało na dalsze rozwinięcie tej sprawy. Także no, z naszej strony mogliśmy tyle zrobić, żeby wymyć ten samochód, doprowadzić go do wizualnego przynajmniej stanu, żeby nie straszył. Komora silnika została wyczyszczona dokładnie, hamulce są rozblokowane, skrzynia jest rozblokowana, także jutro auto jedzie lawetą do właściciela. Gdzieś tam właściciel miał sobie zorganizować garaż, tak żeby ten samochód stał już do końca tej sprawy w garażu. Także tutaj kolejny taki film ku przestrodze, zanim będziecie chcieli spełnić swoje marzenie samochodowe, to było marzenie właściciela. I konfiguracja, i silnik, i wszystko wyglądało bardzo dobrze. Poza tym stanem technicznym, blacharsko-lakierniczo samochód też już był naprawiany, zresztą widać było, jak to wymyliśmy, że no są ślady i lakierowania, i tutaj miernikiem też było auto przy rzeczoznawcy mierzone, więc też tam naprawy tego samochodu powypadkowe już były. Także teraz dwie opcje. Jeżeli właściciel, no jeżeli tam ta sprawa dojdzie do końca, jeżeli będzie mógł zwrócić samochód, no auto przez te 2 lata na pewno spadło na wartości, też trzeba teraz do niego jeszcze doinwestować trochę pieniędzy, no bo wiecie, że auto jak stoi, to jest najgorsze, co może być dla samochodu. I teraz albo sprzeda to jako uszkodzone, albo trzeba będzie remontować silnik, zawieszenia i tak dalej, i tak dalej, hamulce i tym autem jeździć. A wiem, że właściciel kupił już inny samochód, więc nie wiem, czy będzie chciał dwa samochody utrzymywać. Sam jestem ciekaw, jak ta sprawa się finalnie skończy, czy jest możliwość oddania tego auta, bo poprzedni właściciel robi wszystko, żeby nie odebrać tego auta. No i widzicie, sprawa już trwa. Jeżeli kogoś by nie było stać, żeby płacić za to auto, bo prawdopodobnie samochód jest na kredyt czy na leasing, nie wiem, bo tak aż głęboko nie wchodziłem. W każdym razie nie jest kupiony całościowo za gotówkę, więc tutaj sprawa jest o tyle gorsza, że dość, że trzeba płacić za samochód, to jeszcze z tego samochodu się nie korzysta. Także z BM-ką po tak długim czasie musimy się pożegnać. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam. Cześć!